Cześć moi drodzy, witajcie serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado, a w tym materiale pokażę Wam fajną konstrukcję, taką codzienną, taką przydatną w codziennych rozmowach, a mianowicie im coś, tym coś. Dlaczego ja pokazuję tak do góry? Ponieważ te strzałki symbolizują stopień wyższy od przymiotnika, a właściwie od przymiotników, które zostaną tutaj użyte. Najlepiej pokazać to na przykładzie. Im szybciej, tym lepiej. Widzisz? Szybciej i lepiej. Albo na przykład im starszy jestem, tym mądrzejszy jestem. Chciałbym w to wierzyć. A teraz jak przenieść to na angielski? Bardzo prosto, wystarczy zapamiętać dwa słowa, a właściwie jedno, the i stopień wyższy przymiotnika, czy też przymiotników, które chcemy użyć. Ponieważ cała konstrukcja będzie wyglądała następująco. The, stopień wyższy, the, stopień wyższy. I taki dość codzienny przykład. The sooner, the better. The sooner, the better, czyli im szybciej, można też powiedzieć the faster, the better, tym lepiej. Soon oznacza wkrótce. To jest coś, co ma się wydarzyć za chwilę. Czyli przymiotnik sooner będzie synonimem w wielu sytuacjach przymiotnika faster. So the sooner, the better. Jeżeli ktoś cię pyta, kiedy to chcesz, na kiedy mam ci to załatwić? You can answer the sooner the better, czyli im szybciej, tym lepiej. Weźmy coś bardziej skomplikowanego. The more you learn, the more you know. Widzisz? More wskazuje, że jest czegoś więcej, jest to stopień wyższy. The more you learn, the more you know. Czyli im więcej się uczysz, tym więcej wiesz. Choć jest też takie przysłowie, które mówi o tym, im więcej się uczysz, tym mniej wiesz. So the more you learn, the less you know. You could say that. Czy też coś takiego prostego, takiego bardzo codziennego. The more, the better. Im więcej, tym lepiej. Czyli the more, im więcej czegoś masz, the better, tym lepiej. How much you need? The more the better. Teraz kolejny przykład, coś co podałem niedawno w języku polskim. The older you get, the wiser you become. Czyli the older, widzisz, stopień wyższy od old, im starszy się stajesz, you get, the wiser. Wise, coś mądrego, coś takiego stonowanego. Taka mądrość wynikająca nie z nauczenia się jakiejś umiejętności, tylko bardziej taka mądrość życiowa. The wiser you become, tym mądrzejszy się stajesz. Można by też powiedzieć the lazier. Lazier, czyli bardziej leniwy. Nie mogło zabraknąć czegoś z pieniędzmi, bo przecież pieniądze to coś, co nas dotyczy. The more you earn, the more you spend. Czyli the more you earn, im więcej zarabiasz, ponieważ właśnie słowo zarabiać to jest earn, tak to wypowiemy mniej więcej. Ja na początku popełniałem błąd z tym słowem, mówiłem earn, ale zawsze zachęcam do tego, że jeżeli poznasz jakieś nowe słowo, to koniecznie wrzuć je sobie choćby w Google Translate i zobacz, jak ono jest wymawiane, spróbuj się do tego później zbliżyć. The more you spend. To spend money oznacza właśnie wydawać, czyli im więcej zarabiasz, tym więcej wydajesz. Kolejny przykład, bardziej filozoficzny. The higher you climb, The harder you fall. The higher, czyli im wyżej you climb, się wspinasz. To climb oznacza właśnie wspinać się. Zauważ, że jest to B nieme. To słowo było użyte jako przykład w jednym z moich materiałów na temat cichych liter. Zachęcam Cię do znalezienia go na moim fanpage'u. The harder you fall, tym mocniej spadasz, tym twardziej spadasz, tym twardszy będzie upadek, tak by sobie to można przetłumaczyć. Czyli na przykład to mogłoby być takie ostrzeżenie, na przykład w filmie gangsterskim. Uważaj, bo im wyżej się będziesz wspinać, tym mocniej będziesz spadać. I za chwilę ostatni przykład, ale jeżeli do tego momentu Ci się podobało, nie znałeś czy nie znałaś tej konstrukcji, myślisz sobie, o fajne to będzie, to mi się na pewno przyda, koniecznie dorzuć mi jakąś łapkę w górę, być może udostępnij ten materiał, niech Twoi znajomi zobaczą, że angielski może mieć ludzką twarz i może być czymś przyjemnym, można go pokazać na fajnych, życiowych, przydatnych, praktycznych przykładach. Więc różnego rodzaju łapki, udostępnienia, serduszka mile widziane. A ostatnim przykładem jest coś takiego. The stronger you become, the gentler you will be. So the stronger you become, im silniejszy się staniesz, the gentler you will be. Słowo gentle, na pewno kojarzysz to ze słowa gentleman. Gentleman jest tłumaczony jako po prostu pan, jako mężczyzna. Mówi się ladies and gentlemen, panie i panowie. Tutaj też uwaga, nie gentlemen's, tylko gentleman. Gentleman jest i liczbą pojedynczą, i liczbą mnogą, o taka ciekawostka, ale samo gentle oznacza coś delikatnego, takiego spokojnego, stonowanego. Gdy na przykład chcemy podejść do jakiegoś zwierzątka, żeby je pogłaskać, ktoś może powiedzieć be gentle. Więc można to przetłumaczyć jako im silniejszy się stajesz, tym delikatniejszy będziesz, tym łagodniejszy będziesz. O, to by było dobre tłumaczenie. I oczywiście przypominam, że te wszystkie frazy będą też wypisane w opisie, dlatego możesz je sobie skopiować, przepisać, zobaczyć ładną czcionką, niekoniecznie tym moim pismem. Wtedy na pewno bez problemu przeczytasz ten tekst. W tym materiale to tyle. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia już niebawem. Cześć.